Kochani, 24. Koniec tej dobroci. Camembert i tangerine. Nie wiem, czy dobrze czytam, nie wiem kompletnie, co to jest za smak. Zobaczymy, może wypiję, bo co lepsze smaki to mi tu Krystian podjada, podpija mi. <laughs> I już witajcie z tej strony, 24 grudzień. Koniec vlogmasów. Czy będę święta coś nagrywała? Nie wiem kompletnie. Troszkę już zaczęłam się szykować, jak widać. Prezenty w złotej siatce już są popakowane. Łosoś przygotowany. Może Wam pokażę tego mojego łososia. Już jednego łososia mąż zaniósł do swoich rodziców. A tak wygląda już naszykowany do moich rodziców. Jest nadziany serkiem śmietankowym, zawinięty w takie ruloniki. I tutaj jest ten sosik do polania. Takie mamy smakołyki. I tak, Wojtuś jak przystało na święta, poszedł spać o 12 i śpi dobre półtorej godziny, więc pewnie wstanie zadowolony. Już mężowi dałam prezent. W sumie z Krystianem daliśmy. Krystian już dostał, przepraszam, <clears throat> pierwszą część swojego prezentu, czyli tylko słodycze. Drugi prezent czeka u niego u teściów, na niego u teściów. I jak Wojtuś wstanie, też dostanie prezent. I mam nadzieję, że się ucieszy i nie rzuci się od razu na słodycze. Więc tak, zaczynamy. Ostatnia zdrapka, moja zdrapka. Trzymajmy kciuki za mnie. Tu mamy 24, taka ładna choineczka, ale ja mam zrobione paznokcie, więc czekajcie, czekajcie. Dobra, wyjęłam sobie na szczęście dzisiaj 5 zł, bo moje paznokcie mam zrobione. Domowa hybryda, więc to jest ten lakier z BeGlossy. Najpierw dwie warstwy lakieru, potem top i zobaczymy, jak będzie mi się trzymał. Na razie widzę, że fajnie wyszło. Powiedzmy, że dobra, tutaj coś dotknęłam. A tak poza tym to spoko. Więc chuchamy na szczęście i trzymy.
Ja już widzę, jeszcze Wam nie powiem, jeszcze Wam nie powiem, jeszcze Wam nie powiem. Cierpliwości. I mamy... Co to jest? I mamy gwiazdkę za 5000. Więc no niestety tutaj, no cóż, nie wygrałam w tym roku. I tak bywa, ale zdrapki fajne. Koniec mojej radości. Koniec mojego tarcia. I ostatnia rzecz z boksika. Oj. I gdzie się ukrył? Tutaj jest. Dobra. Już się pokazuję. Ostatnia rzecz. Nie wiem, pomadka? Bo w sumie pomadki tylko brakuje. Była kredka, to przydałaby się pomadka do tej kredki. I błyszczyk Bella. Metaliczny. Kolor bardzo fajny. Ja lubię takie kolory. Takie ni to brąz, ni to róż. Nie wiem, czy coś Wam tutaj złapię. I jak ja bym to otworzyła. Dobra, powiedzmy, że idzie. Idzie. Albo nie idzie. Dobra, to połowę otworzyłam. O matko. Ale włamać się nie mogę do tego błyszczyka. Jakiś tu kolor jest napisany. Atens 202. Zobaczymy sobie cenę takiego błyszczyka. 18,99. No to co? Sprawdzamy. Mam nadzieję, że fajnie będzie wyglądał, bo mam zamiar się... Nie umiem tak.
Kiedyś non-stop używałam błyszczyki, non-stop. Jeden miałam świetny, taka fajna czerwień, ale to była chyba bardziej pomadka w płynie, takie trwałe. Pewnie już tego nie ma, bo to jeszcze byłam piękna i młoda. Jak to był? Z Avonu taki błyszczyk, ale bomba był. Ale go zgubiłam. <clears throat> I go nie znalazłam. Cofnęłam się, szukałam i niestety już go nie znalazłam. Ale był bombowy. O tutaj. No zobaczymy jak się będzie, jak to błyszczyki trwały mocno nie będzie, ale myślę, że na święta super. Ja jeszcze zaraz idę się pomalować. No czas najwyższy się pomalować i czas najwyższy iść Wojtka budzić, więc czy ja bym makijaż nagrywała? Nie wiem, czy ja się stresuję nagrywając makijaże dla Was. Ale, kochani moi drodzy, moje wszystkie kobitki i moi wszyscy mężczyźni, życzę Wam dużo zdrówka, szczęścia, spokojnych świąt, radosnych, mnóstwo prezentów, śniegu i spełnienia wszystkich marzeń, nawet tych najskrytszych. I żeby ten najbliższy rok był lepszy niż ten do tej pory. Całuję Was ze wszystkich po kolei. Każdemu buziaczka wysyłam. No, nawet się nie odbija błyszczyk. Kocham Was. Do zobaczenia.